Cześć, nazywam się Alek Cierniewski, jestem prezesem firmy Semcore i dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o tym, co może potencjalnie blokować sprzedaż w Twoim sklepie internetowym. Natomiast celowo w tytule tej prezentacji jest uwzględniony ten człon nie tylko w dobie COVID-19, ponieważ mam pełne przekonanie, że to, o czym będziemy dzisiaj mówić, czy o czym ja będę mówił, a co jest poparte jakimiś doświadczeniami mojego zespołu, ma jakby zastosowanie nie tylko w dobie kryzysu, ale również w czasach jakby zwykłej prosperity, z którą pewnie na jakiś czas przynajmniej w ostatnim czasie się pożegnaliśmy. Na początek dosłownie dwa zdania na temat tego, kim jestem i skąd pochodzę, chociaż wiem, że pewnie nie po to jakby tą prelekcję oglądacie. Chciałem tylko powiedzieć, że od 9 lat pomagam sklepom internetowym wraz z moim zespołem zwiększać sprzedaż w internecie i wspieram przedsiębiorców w ich wyzwaniach z zakresu marketingu online. Naszą flagową koncepcją jest SXO, czyli taka strategia mająca na celu łączenie ze sobą czynników związanych z samym SEO, czyli budowaniem widoczności i ruchu w wyszukiwarce, jak i kwestii UX-owych, które w konsekwencji budują w sklepie większą sprzedaż. Pracujemy głównie z segmentem e-commerce, kilku z nich możecie zobaczyć na tym slajdzie. I tak naprawdę jakby tyle tytułem wstępu, dlaczego się tutaj znalazłem. Zanim przejdziemy do tej części merytorycznej, chciałem Wam przedstawić jeszcze dwa założenia, które powinniśmy sobie na początku tej prelekcji przyjąć. Po pierwsze, wszystko, o czym będziemy mówić, jest poparte i będzie przeplatane też konkretnymi case study naszych klientów, z którymi prowadziliśmy jakieś działania marketingowe, bądź też z którymi rozmawialiśmy na etapie wstępnym przed współpracy i dali nam jakby wsad merytoryczny, informacyjny do tego, żeby tego typu wnioski formować. Natomiast z drugiej strony nie chciałbym, żebyśmy traktowali te rzeczy, o których będę mówił, jako pewnego rodzaju, nie wiem, generalny pewnik, bo absolutnie nie daję sobie mandatu, czy też mojemu zespołowi do tego, żeby mówić za całą branżę, za cały segment e-commerce'owy. To są raczej nasze doświadczenia, bardzo praktyczne, ale mimo wszystko ograniczone do próby jakby sklepów, z którymi rozmawialiśmy bądź pracowaliśmy. Zanim będziemy mówić w ogóle o jakichkolwiek kwestiach związanych z naszą specjalizacją, czyli wspomnianym już przeze mnie SXO, musimy sobie odpowiedzieć tak naprawdę na pytanie, jaką mamy strategię i cel, bo moim zdaniem niestety wiele sklepów w tej chwili w Polsce otwiera się na zasadzie takiej mody na online, która nam nastała. I poza takim pomysłem na to, że skoro jest XXI wiek, a jeszcze do tego duża część zakupu przeniosła się do sieci, to zbudujemy sobie sklep internetowy, to niewiele większa refleksja za tym niestety idzie. W konsekwencji powierzamy rozwój tego sklepu ludziom, którzy nie do końca są do tego merytorycznie przygotowani. Bo mamy jakichś znajomych, bo mamy ograniczone budżety, bo myślimy, że jakoś tam postawimy ten sklep i on sobie jakoś będzie działał i niestety to słowo jakoś jest takim słowem klucz, którego nie polecam jakby nadmiernie stosować. Kolejnym trendem, który obserwujemy, to jest bardzo mocna koncentracja na tylko jednym kanale sprzedaży, czyli na przykład wchodzimy sobie w jakieś marketplace'y, Allegro, OLX, facebookowe marketplace'y czy cokolwiek innego i tego się bardzo kurczowo trzymamy. I o ile na początek to jest absolutnie bardzo dobry pomysł, żeby przy niskim koszcie relatywnie szybko sobie wejść do tej sprzedaży internetowej, o tyle już na dalszym etapie bez rozwijania własnej platformy wydaje mi się, że ciężko będzie jakby ten biznes na bardzo solidnych fundamentach zbudować, zwłaszcza że jest takie powodzenie, że klienci kupują na Allegro, a nie w konkretnym sklepie internetowym i ciężko wtedy budować pewnego rodzaju lojalność, bo te zakupy są mocno anonimowe. Zastraszająco dużo też tworzących się sklepów tak naprawdę nie wie, gdzie chce być, nie wiem, za pół roku, za rok, za 2 lata. Przeważnie jak przychodzą do nas z zapytaniem o wdrożenie jakiejś kampanii, no to pytamy o to, po co de facto mamy ją stworzyć i tam oczywiście uzyskujemy odpowiedź, że po to, żeby ten sklep więcej sprzedawał. Natomiast w momencie, w którym już pytamy o jakąś mierzalność tego celu, no dobrze, ale to ile ten sklep ma sprzedawać w perspektywie, nie wiem, kwartału, półrocza, roku czy jakiegokolwiek horyzontu czasu, no to tutaj już często powstaje taka niezręczna cisza i zachęcałbym do tego, żeby czasami się nad tymi kwestiami po prostu zastanowić. Klapki na oczach i ignorowanie trendów oznacza w naszym odczuciu po prostu takie przywiązanie się do pewnych metod raz przyjętych, utartych, które kiedyś zadziałały nawet z niezłym skutkiem i nie bardzo otwierania się na pozostałe alternatywy, które przynosi nam jakby rynkowa rzeczywistość, tak? Zachęcam do tego, żeby pracować, żeby myśleć bardzo długofalowo, ale też bardzo zwinnie i dynamicznie weryfikować sobie pewnego rodzaju pomysły, które ta rzeczywistość nam przynosi, tak? Czyli żeby sobie stawiać pewne hipotezy, pytania i w ten sposób jakby starać się znaleźć ten odpowiedni model biznesowy, do którego będziemy dążyć. A skoro przy modelu jesteśmy, to polecam też książkę Johna Mullinsa i Randy'ego Komisara Plan B, która w bardzo fajny sposób opisuje jakby tworzenie kolejnych wersji de facto modelu biznesowego, gdyż autorzy z założenia twierdzą, że plan A w 90% po prostu nie ma prawa się udać i musi być modyfikowany i dopiero wtedy jest szansa dojść do jakiejś struktury tego biznesu, który powoduje, że coś się może udać. Autorzy mówią tam o modelu przychodów, marży brutto, modelu inwestycyjnym, modelu kosztów operacyjnych i kapitału obrotowego, także w pełnym przekroju pokazują wam, w jaki sposób możecie sobie na kartce papieru tak naprawdę zaplanować swój biznes, odpowiedzieć sobie na kluczowe pytania, komu będziemy sprzedawać i co, na jakich marżach, w czym jesteśmy lepsi od konkurencji, a w czym ewentualnie im ustępujemy, jak będą wyglądać przepływy finansowe i cała rentowność tego przedsięwzięcia. I na koniec, mówiąc o strategii i celu, chciałem powiedzieć o regularności, ponieważ zastraszająco często spotykamy się z takimi z takimi sytuacjami, gdzie na przykład w sklepie internetowym jest wdrożony blog, którego ostatni artykuł datowany jest na rok 2017. To jest naprawdę coś, co nie zdarza się w odosobnionych przypadkach. Zachęcałbym do tego, żeby po prostu być w pewnych rzeczach nieco bardziej jakby konsekwentnym, regularnym i zdyscyplinowanym. I teraz chciałem pokazać przykład klienta, który jest zaprzeczeniem tego, o czym przed chwilą mówiłem, czyli klienta, który przyszedł do nas z bardzo konkretną strategią, z bardzo dobrze przemyślanym swoim biznesem. To jest branża odzieży i akcesoriów sportowych, która oczywiście zyskała na kanwie pandemii w myśl jakby trendu do ćwiczeń w domu i podejmowania pewnych aktywności fizycznych samodzielnie wobec zamkniętych na przykład siłowni czy klubów fitness. Natomiast to jest klient, który dokładnie wiedział, w którym momencie chce strategię pozyskiwania ruchu organicznego u siebie wdrożyć. Przyszedł do nas w odpowiednim momencie, założył odpowiedni okres czasu na prowadzenie rozmów. Rozmawialiśmy o bardzo już szczegółowych kwestiach, a nie próbowaliśmy mu na prędce wymyślać tego biznesu od zera. I to powoduje, że niebieska linia, którą widzicie, to jest okres od stycznia do maja 2020 roku, a pomarańczowa to jest ten sam okres, tylko że rok wcześniej, od stycznia do maja 2019. Jak widzicie, te wzrosty są tutaj bardzo wysokie i abstrahując od dobrze wykonanej przez nasz zespół roboty, tutaj bardzo duże ukłony dla klienta, który bardzo nas wspomógł, dając nam pewien wsad merytoryczny i pomysł na swój biznes, z którym my mogliśmy sobie dalej pracować. Rzeczą, która koreluje bezpośrednio z strategią i celami, jest krótkowzroczność, no bo jeżeli mówimy o strategii jako o planie w pewnym sensie długoterminowym, no to jeżeli nie mamy tego planu wdrożonego, no to patrzymy tylko pod nogi w zasadzie, tak? Patrzymy w bardzo krótkofalowym ujęciu. I tutaj w tym obszarze chciałbym powiedzieć tak naprawdę głównie o dwóch rzeczach. Po pierwsze, ta krótkowzroczność często wynika z wygody, no bo jest dobrze, więc po co coś zmieniać? Nie zmieniajmy, bo jeszcze zepsujemy to, co żeśmy wypracowali. I to jest z moim zdaniem z założenia bardzo, bardzo błędne podejście. I to jest też troszeczkę wynik tego, że przez ileś lat mieliśmy do czynienia z dobrą koniunkturą, z czasami prosperity. Absolutnie nie generalizuję, tak jak powiedziałem na samym początku, ale naprawdę mam nieodparte wrażenie, że wiele biznesów trwało na dobrym poziomie rentowności czy bycia jakby na górze, czy nad kreską. Nie dzięki swoim działaniom, tylko bardziej pomimo tych działań albo pomimo braku tych działań. A koniunktura jakby niosła te biznesy i w ten sposób to się jakoś tam trzymało. Kolejną rzeczą, którą chciałem powiedzieć, jest kwestia tradycjonalizmu, którego z założenia nie uznaję za coś złego, natomiast i dotyczy to głównie biznesów, które rosły raczej w kanałach tradycyjnych, a teraz próbują, czy na kanwie epidemii, która nam wybuchła, czy też nawet wcześniej, bo ten trend online'owy przecież trwa nie od 3 miesięcy, tylko zdecydowanie dłużej. On się może nasilił w ostatnich 3 miesiącach. Natomiast Słyszę od tego typu organizacji większych oddziałów marketingu czy e-commerce takie stwierdzenie, które mi się naprawdę kilkanaście razy chyba w ostatnich 3 miesiącach powtórzyło, że nasz zarząd przypomniał sobie teraz, że ma sklep internetowy. I to jest chyba idealne podsumowanie tego, co chciałem, jakby mówiąc o tym tradycjonalizmie, przekazać. Rozumiem, że udział e-commerce jest ciągle relatywnie niewielki w naszym kraju, natomiast jak już spojrzymy na jego potencjał, no to zdecydowanie jest to kanał, w którym powinniśmy pójść, który powinniśmy rozwijać po to, żeby nasze biznesy rosły. I tutaj znowu chciałem się podeprzeć przykładem dwóch właściwie klientów. Oboje są z branży ogrodniczej, natomiast nie są bezpośrednimi konkurentami, bo jeden jest skoncentrowany bardziej na segmencie mebli ogrodowych, a drugi urządzeń do pielęgnacji ogrodu, kosiarek i tego typu sprzętów. Wykres, który widzicie na górze, dotyczy tego klienta z segmentu mebli ogrodowych, który wdrożył strategię zorientowaną na ruch organiczny mniej więcej na przełomie stycznia i lutego tego roku. Jak widać, jakieś tam wzrosty udało nam się względem analogicznego okresu w zeszłym roku wygenerować, natomiast niekoniecznie są to różnice, które przyprawiałyby tu jakiś zawrót głowy. W drugim przypadku klient zaczął szykować się do kolejnego sezonu wiosennego w swojej branży właściwie na koniec poprzedniego okresu, czyli mniej więcej na przełomie września i października, kiedy kończył poprzedni sezon w swojej branży, już myślał o wdrożeniu i działał jakby w kontekście wdrożenia strategii na przyszły sezon. I tutaj, jak widzicie, te różnice rok do roku są zdecydowanie wyższe. Trzeci obszar, o którym chciałem powiedzieć, na takim poziomie mentalności, może trochę modeli biznesowych, strategii, nie bezpośrednio korelującym z rzeczami stricte technicznymi związanymi z naszą specjalizacją, to jest takie powierzchowne zaangażowanie. Z jednej strony mamy brak zaufania, bo zdarzają się przypadki klientów, to są oczywiście ekstrema, tak, ale dobrze obrazujące, co chcę powiedzieć, które razem na przykład z dokumentami umowy przesyłają do nas wypowiedzenie kontraktu. Tak profilaktycznie, po to, żebyście się bardziej postarali. Jakby taki jest komunikat ze strony klienta, co niewiele ma wspólnego z tym zorientowaniem długofalowym, które w przypadku naszych działań jest raczej fundamentalne. W drugą stronę działa to jako przesadne zaufanie, czyli skoro podpisałem umowę z agencją, to ja już teraz generalnie mogę założyć ręce i czekać tylko i wyłącznie na wyniki, no bo przecież oni się wszystkim zajmą. Zmierzam do tego, że oczywiście agencja jest odpowiedzialna, taka jak my, za to, żeby dowieść klientowi te wyniki i jest odpowiedzialna za to, żeby go stymulować do pewnych działań, które mają te wyniki uprawdopodabniać. Natomiast bez wkładu takiego merytorycznego ze strony klienta, który nam powie o swoim biznesie, który będzie z nami otwarty, który nie będzie zachowywał się jak ktoś kłamiący medyka, tak? W dzisiejszych czasach dosyć popularne, który będzie chciał się z nami uczyć, rozwijać i będzie trochę traktował tą współpracę na zasadzie konsultanta, przy którym my się uczymy pewnych procesów i nie będziemy odpisywać na przykład agencji na maile po 2 tygodniach z akceptacją treści, które dla klienta przygotowaliśmy, też ekstremum, ale zdarzające się dosyć regularnie, No to wtedy to prawdopodobieństwo sukcesu jest zdecydowanie wyższe. Na to chciałem uczulić nie w kontekście absolutnie komunikowania jakichś pretensji względem naszych klientów, bo nie mogę absolutnie powiedzieć, że jest to jakaś większość czy coś w tym rodzaju, natomiast takie rzeczy się zdarzają i w ramach próby edukowania jakby naszych partnerów, z którymi pracujemy albo będziemy pracować w przyszłości, chciałem o tym powiedzieć. Tu mamy przykład, co się dzieje, jeżeli ta współpraca jest na odpowiednim poziomie zaangażowania po obu stronach. To jest sklep z branży odzieżowej, bardzo konkurencyjnej, który wystartował w grudniu 2019 roku, ale klient jest bardzo zaangażowany, ciągle jakby konsultuje z nami pewne swoje pomysły, weryfikuje różne rzeczy, sam sięga do różnych źródeł wiedzy, polemizuje z nami w taki bardzo konstruktywny sposób. I jak widzicie, wtedy zdecydowanie widać, że miesiąc po miesiącu w zasadzie robimy kolejne postępy. Rzeczy związane bezpośrednio z marketingiem, do których teraz chciałem przejść. Po pierwsze, widoczność serwisu. SEO i kanał organiczny jest absolutnie fundamentalnym kanałem dla każdego sklepu internetowego. Nie neguję absolutnie zasadności kanałów takich jak Google Ads, Facebook Ads, porównywarki cenowe i inne rzeczy, które też mogą wpływać na sprzedaż w sklepie. Natomiast kanał organiczny statystycznie jest najbardziej, relatywnie najtańszy po pierwsze w pozyskiwaniu konwersji. Po drugie, użytkownicy trafiający do sklepu poprzez ten kanał spędzają statystycznie najwięcej czasu, przeglądają najwięcej podstron, mają największy współczynnik konwersji, są generalnie najbardziej zaangażowanymi i skłonnymi do interakcji użytkownikami spośród wszystkich kanałów, jeżeli tak byśmy to sobie segmentowali. Natomiast SEO jest pracą żmudną i bardzo długofalową, która zależy od wielu tych czynników, które między innymi widzicie na slajdzie, ale gdybyśmy się tak bardzo uparli, mówiąc kolokwialnie, to pewnie byśmy tą pozostałą białą przestrzeń też, rozwijając tą pajęczynkę niejako, byli w stanie zagospodarować. Oczywiście trzeba skupiać się na wielu płaszczyznach, takich jak content, optymalizacja techniczna, link building i tak dalej, natomiast formuła 20-minutowej prelekcji pewnie nie jest najlepszym momentem na to, żeby o każdym z tych obszarów rozmawiać bardzo, ale to bardzo szczegółowo. I tutaj mamy przykład dwóch klientów również z podobnych branż. W obu przypadkach, w tym przypadku na dole widzimy pracę z klientem przez około 15 miesięcy, gdzie też w zasadzie miesiąc do miesiąca notujemy pewne wzrosty widoczności na poziomie prawie już na końcu 500 słów kluczowych w top 10. A na dole widzimy klienta, ta niebieska linia, która się właściwie z osią rzędnych zlewa, z którym próbowaliśmy przez jakiś czas podejmować współpracę, natomiast on nie bardzo był skłonny do rozwijania kanału organicznego. Pozostałe kolory na tym wykresie powyżej to są jego konkurenci, którzy w tym samym czasie robili pewne rzeczy związane z kanałem organicznym. No i jak widać, ten dystans systematycznie się między nim a nimi powiększał. Kolejną rzeczą jest kwestia ruchu. Jeżeli już mamy zbudowaną, jeżeli nie mamy zbudowanej widoczności, to prawdopodobnie mamy niski ruch, a jeżeli mamy zbudowaną widoczność, to jeszcze należy się zastanowić, czy ruch, który w ten sposób pozyskujemy, jest wartościowy. To jest taki przykład klienta, którym jak zaczynaliśmy kampanię, to okazało się, że widoczność jest na bardzo satysfakcjonującym poziomie. Ruch te 3600, które tam widać, to też był już niezły wskaźnik w jego dość specjalistycznej branży takiego obuwia medycznego, leczącego pewne tam schorzenia stóp na przykład. Natomiast współczynnik konwersji, jak widzicie, był bardzo niski i tam chodziło generalnie rzecz biorąc o to, że klient pozyskiwał tą widoczność i ruch poprzez bardzo eksperckie, poradnikowe wpisy blogowe, które z kolei nie konwertowały kompletnie sprzedażowo, bo poprzednia agencja i też częściowo osoby pracujące wewnątrz organizacji klienta zapominały jakby linkować w obrębie tych wpisów poradnikowych do konkretnych produktów z jego asortymentu. W związku z tym nawet jeżeli ktoś był pod wrażeniem tego merytorycznego kontentu, który ten klient opublikował na blogu, to nie bardzo jak miał skonwertować na sprzedaż, bo było to bardzo dla niego utrudnione. Tak? Musiałby się cofać do głównej strony, szukać tego produktu od zera, w zasadzie po kategoriach na przykład i dlatego ta ścieżka była bardzo trudna. Kolejną rzeczą jest takie koncentrowanie się mocno na sferze technicznej SEO, czyli jak widzicie ścianę tekstu, która jest pisana głównie pod roboty wyszukiwarki, a bez uwzględnienia jakby odczuć i potrzeb użytkownika. A po prawej z kolei widzimy, jeżeli widzimy, co można zrobić w tak naprawdę niecałe 6 miesięcy współpracy w sytuacji, w której skupimy się, wepniemy jakby działania UX-owe też w działania SEO, czyli nie będziemy tworzyć wszystkiego tylko pod potrzeby robota wyszukiwarki, po to, żeby on nas wysoko windował w rankingu, ale też spojrzymy na użytkownika, jak może wzrosnąć współczynnik konwersji przy jednoczesnym wzroście współczynnika ruchu. Ostatnim obszarem wpływającym będącym blokerem sprzedaży w sklepie internetowym jest oczywiście niska konwersja, a w jej obszarze znowu te kwestie UX-owe. Wśród nich warto wyróżnić na pewno kwestię wczytywania się, prędkości wczytywania się strony, która jest bardzo na czasie. Niedawno dowiedzieliśmy się, że prawdopodobnie w 2021 roku Google już wepnie jakby w algorytm kwestie UX-owe na stałe, będą one czynnikiem rankingowym i tam właśnie takie rzeczy jak prędkość ładowania się serwisu, czy prędkość reakcji na pewne interakcje użytkownika, na przykład na kliknięcie danego przycisku, też będą miały bardzo fundamentalne znaczenie w kontekście budowania tej użyteczności, w konsekwencji konwersji w sklepie. I na koniec chciałem pokazać, w jaki sposób możemy pomagać jakby klientom przy tym samym ruchu sprzedawać więcej, jeżeli te rzeczy związane z UX-em i konwersją wepniemy niejako w nasze działania. Ciemniejsza linia to jest poziom ruchu w sklepie, <clears throat> przepraszam, internetowym.
Natomiast ta jaśniejsza dotyczy już przychodów generowanych przez dany sklep. Jak widzicie, pewne poprawki optymalizacyjne z zakresu UX-u przy tym samym wskaźniku ruchu w tym sklepie internetowym spowodowały wzrost przychodów w tym sklepie o około 50%. I dlatego zachęcam, żeby myśleć jakby w pewien sposób długofalowo i koncentrować jakby swoje działania zarówno na aspekcie technicznym wyszukiwarki, jak i odczuciach użytkownika, po to, żeby korelować ze sobą jakby widoczność, ruch i konwersję. Jako antyprzykład chciałem z lekkim poczuciem humoru zostawić Was z protipem, aby nie tworzyć tego typu sklepów internetowych, bo to prawdopodobnie może się w kontekście budowania jakiejkolwiek konwersji nie udać. Mam nadzieję, że każdy z Was jakby layoutowo wygląda zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Dzięki za uwagę. Chciałem podsumować to jeszcze w ten sposób, że jeżeli ktokolwiek z Was miałby jakiekolwiek pytania, chciałby bardziej komercyjnie albo mniej komercyjnie w jakiś sposób z nami porozmawiać, czy ze mną porozmawiać, to jestem dostępny zarówno pod numerem telefonu, pod mailem, jak i na LinkedInie. Jestem bardzo łatwo osiągalny, można mnie dość sprawnie znaleźć. Do tego zachęcam. Taka konsultacja nic nie kosztuje, zawsze możemy jakby skonfrontować swoje przekonania o biznesie i zobaczyć, czy i na ile może nam być biznesowo po drodze. Jeżeli taka opcja jest dla Was interesująca, to serdecznie zapraszam. A na koniec chciałem też powiedzieć i podziękować naszemu zespołowi, bo być może niektórzy z Was wiedzą, że jestem tutaj na lekkie zastępstwo i dowiedziałem się, że tu wystąpię w czwartek o 14:30. A mój zespół złożony z Karoliny, Damiana, Krzyśka i Marcina stanął na wysokości zadania, że jakoś to jakby dobrnęliśmy do szczęśliwego końca. Prezentacja się, mam nadzieję, udała i wniosła jakoś merytoryczny wkład jakby w całą konferencję. Dzięki serdeczne.